Operacja Tuning.
Operacja Tuning.
Wyjątkowy Fiat Multipla.
Wyjątkowy Fiat Multipla. Skórzane tapicerki. Będzie grubo i z klasą.
Będzie grubo i z klasą.
Dzisiaj zajmujemy się skórzanymi tapicerkami. W tej Multipli mamy trzy kubełkowe fotele obszyte w dwa kolory skóry. Ja parę razy byłem świadkiem procesu obszywania samochodu. Wy o tym niewiele wiecie. Terry coś z tego kuma, dlatego teraz Terry pokaże Wam, jak to się odbywa.
Skórzana tapicerka jest wciąż synonimem luksusu i nieodłącznym elementem modyfikowanych samochodów. Jeżeli chcemy wydać dużo pieniędzy, możemy obszyć całe wnętrze samochodu. Jeżeli chcemy wydać trochę mniej, możemy zdecydować się na obszycie jednego elementu, jak na przykład kierownicy. Co najczęściej zamawiają klienci do obszycia, oprócz kierownicy i foteli?
Najczęściej obszywamy podsufitki w alkantarze.
Mhm.
Też klienci często obszywają deski w skórze, boczki sto procent w skórze, tylne półki w alkantarze albo w skórze. No tych elementów w aucie jest bardzo dużo, które można obszyć.
Czy coś oprócz wnętrza jeszcze obszywacie?
My obszywamy głównie wnętrza i tym się zajmujemy, ale co klient sobie życzy, my możemy zrobić. Nawet możemy mu felgi obszyć w skórze. Koszt obszycia kierownicy w skórze zaczyna się od trzystu złotych, a wykonanie kompletu w skórze do auta, czyli fotele przednie, tylna kanapa i boczki w drzwiach, zaczyna się już od trzech tysięcy dziewięciuset.
Ile średnio trwa proces obszycia wnętrza samochodu? Czyli ja przyjeżdżam do Was z autem, zostawiam kluczyki, no i kiedy mogę odebrać?
Od godziny dziewiątej do siedemnastej, czyli w ciągu jednego dnia wykonujemy zazwyczaj taki standard: fotele przednie, tylną kanapę, boczki w drzwiach, kierownicę, podłokietnik, mieszki.
Jakich rodzajów skór używamy do obszywania wnętrza naszego samochodu?
Standardowo najczęściej klienci życzą sobie skóry z palety standardowej z delikatną strukturką.
Jakie są inne rodzaje jeszcze?
Są też skóry w lepszej jakości, skóry typu napa, ale te skóry są droższe i klienci nie zawsze się decydują na te skóry.
Jeszcze można obszyć w alkantarze.
Tak, zazwyczaj obszywamy środki foteli w alkantarze. Alkantara jest bardzo praktycznym materiałem, dlatego że w zimę nie trzeba używać podgrzewanych foteli, a w lato nie jest potrzebna wentylacja.
Czy możemy kolory sobie dobierać też zarówno alkantary, jak i innych rodzajów skór?
Tak, paleta standardowych skór, które zawsze mamy na miejscu, jest w granicach trzydziestu kolorów, a na zamówienie mamy ponad tysiąc kolorów.
No dobrze, zawsze te skóry jednak łączą się nitkami. Czy na przykład klient może sam sobie dobrać kolor nici, jaki będzie, czy, czy będzie podwójna nitka, czy wzór, czy skóra będzie pikowana, czy to można dobrać?
Klient zawsze może sobie wybrać nitkę albo w kolorze skóry, albo na kontrast, albo taką, jaką sobie akurat życzy i tak samo można mieszać, miksować skóry.
Czy są jakieś jeszcze ekstrasy, coś takiego, co przyjeżdża klient i mówi, słuchaj, ja nie chcę nic, co mają inni, ja chcę mieć coś, co jest na totalnym wypasie, coś nowego, świeżego.
Możemy użyć skóry do każdego auta, jeśli klient sobie życzy, z palety Ferrari, Bentleya, Rolls-Royce'a, do wyboru, do koloru.
A jakieś tuningowe trendy, jakieś nowości? Bo ja już podejrzewam na przykład, że jest karbonowa skóra.
Tak, jest skóra karbonowa, ona ma strukturę karbonu w macie. Bardzo fajnie wygląda ta skóra, tylko że ta skóra zazwyczaj jest używana na małe elementy, ponieważ ta skóra występuje w sprzedaży w małych elementach.
Mhm, czyli jeszcze nie szyliście całych foteli albo całej kanapy.
I oczywiście, że szyliśmy, tylko że w przypadku tej skóry jest duży odpad, no i ten koszt jest znaczny.
Oprócz karbonu mamy jeszcze jeans i skórę egzotyczną, ale z tą jeansową, jak to jest? Możemy mieć biały jeans, niebieski, czarny, czy to jest praktyczne, czy jak to się w ogóle sprawdza?
Można zrobić wszystko przy dzisiejszej technice i obróbce komputerowej. Można graficznie nanieść na skórę każdy wzór i zrobić ją w każdym kolorze.
Czyli marmur też możemy zrobić?
Wszystko można zrobić.
Krzyśku, Terry, Krzysztofie, jak odpowiesz na pytanie postawione w następujący sposób?
Jacku.
Skaje, skóry czy welury?
Alcantara. Ja stałem na Alcantarę, najbardziej praktyczny materiał, najmniej się brudzi, nie odbija światła. Mój wybór.
No jest to ekskluzywny towar, ale ja na przykład nie mógłbym mieć alkantary, bo obcierałby mnie y, te króliki takie, wiesz, co się na fotel tak.
Na siedzenie. Mhm.
Potem ja bardzo też lubię takie pokrowce stylowe, wrąby i takie, wiesz, no to, to, to wiesz, o co chodzi.
Wiem, wiem, wiem.
Natomiast tak, skóry to jest temat odcinka.
O Multipli wiemy już wszystko. No pewnie prawie wszystko, ale więcej się nie dowiemy. Ja jestem pod wielkim wrażeniem, stary.
Ja również, ale ja się dowiedziałem, jak dobrać skórę do naszego auta i ile czasu trwa obszycie całego wnętrza.
No. A ile trwa?
A to zależy, przeważnie jeden dzień.
Przeważnie jeden dzień. Ciekawe, ile trwałoby obszycie autokaru. Hmm?
Dwa do trzech tygodni.
Kurczę, zaskakujesz mnie.
Ekspert.
Dobra, w takim razie zobaczmy, jak odbywa się proces obszywania, bo to wcale nie jest taka prosta i banalna sprawa.
Proces wykonania nowej skórzanej tapicerki zaczyna się od demontażu elementów z auta, które następnie trafiają na szwalnię, gdzie starą tapicerkę zastępujemy nową według oryginalnego wzoru albo takiego, który klient sobie życzy.
Wiemy już, jak się obszywa, natomiast jak poznać, czy to jest dobrze zrobione?
Yy, najważniejsze, żeby ta tapicerka była prosto uszyta, czyli ściegi są proste, yy, te wszystkie kanały są proste, no i najważniejsze, żeby ta skóra nie marszczyła się.
Jak możemy jeszcze spersonalizować nasze fotele?
Yy, możemy na fotelach wyhaftować albo swoje inicjały, albo logo firmy. Możemy też wytłoczyć skóry z logotypem.
A czy możemy jeszcze fotele na przykład, nie wiem, dodać do nich podgrzewanie albo na przykład zmienić trochę kształt tych foteli, czy to jest możliwe?
I oczywiście, że możemy wyprofilować fotele, żeby były bardziej sportowe albo bardziej wygodne i, i do każdego fotela możemy zrobić podgrzewanie. Proces wymiany tapicerki kończymy montażem gotowych elementów w aucie.
As the world all around me starts to crumble and fall, you take my hand and you guide me. We say goodbye to it all, and we run and we jump And we fly away from here.
Proste pytanie. Wolałbyś obszytego super Alcantarą Deutico czy matową Multiple z trzema fotelami z przodu, z tyłu pusta?
Muszę Ci zaufać i chyba jednak multipla.
No bo takiej Multipli te dwa Tico wejdą do środka, nie? <laughs> A co za tydzień?
Za tydzień turbosprężarki. Duże, męskie, duże moce, boost, wszystko jest. Operacja tuning.
To do Tico nie wejdzie.
Nie, nie ma szans.